Wojna rozpoczęła się dla nas dnia 1 września o godzinie 5:40 rano, kiedy z Gdańska zaczęły dochodzić do nas odgłosy kanonady artyleryjskiej, a pół godziny potem zostaliśmy zaatakowani przez samoloty niemieckie. Dowódca mój, kapitan Krawczyk, zarządził natychmiastowe odkotwiczenie. Wyszliśmy na morze i zaraz za portem zanurzyliśmy się. Ten dzień i dzień następny widzieliśmy eskadry samolotów niemieckich lecące nisko nad morzem, a kierujące się nad Gdynię i port na Helu. Widzieliśmy doskonale kontorpedowce niemieckie walczące z baterią na Helu i naszym kontorpedowcem Wichrem. Próby zaatakowania nieprzyjaciela były niemożliwe ze względu na dużą szybkość wroga i zadanie, jakie mieliśmy do wykonania. Trudne bardzo zadanie postawienie min w rejonach, gdzie krążyły duże i małe okręty wojenne niemieckie. W czasie stawiania min musieliśmy dwukrotnie przerywać naszą robotę, ponieważ przypuszczano na nas ataki przy pomocy bomb głębinowych. W nocy widzieliśmy jak na dłoni płonący port Hel i potężne wybuchy bomb lotniczych na samym cyplu, prawdopodobnie przy baterii Laskowskiego, a tak samo przy Jastarni. Nasza artyleria przeciwlotnicza odpowiadała gęstym ogniem. Nie mogąc dojść do portu Hel, naszej bazy, ze względu na palącą się ropę uszkodzonego gryfa, który po długiej walce uległ lotnictwu niemieckiemu, musieliśmy opuścić zatokę i udać się do nowo wyznaczonych miejsc patroli. Przy przedzieraniu się przez linię dozoru niemieckich okrętów zostaliśmy znów zaatakowani bombami głębinowymi. Po nieudanych próbach wywinięcia się od pościgu, dowódca mój zdecydował się położyć na dno. Kiedy wciąż i na nowo wybuchy bomb wstrząsały kadłubem okrętu, zastopowaliśmy wszystkie motory łodzi i Wilk zaczął powoli opadać na dno. Zatrzymaliśmy się na bardzo dużej głębokości. Sytuacja była przykra. Okręt był tak ściśnięty wodą, że nie można było otworzyć ani szuflady, ani żadnych drzwi. Kompletną ciszę na okręcie przerywał tylko szmer wdzierający się do przedziału motorów wody. Prawdopodobnie jedna z bomb uszkodziła nam zamknięcie tłumików. Można było pomyśleć, że nieprzyjaciel o nas zapomniał i zgubił nasz ślad. I raptem po dwugodzinnej ciszy nowa seria wybuchów wstrząsnęła okrętem. Byliśmy przekonani, że już to koniec.
Widocznie ropa z balastów wydostała się na powierzchnię, wskazując nieprzyjacielowi dokładnie nasze miejsce. O godzinie 8 wieczorem nie było już czym oddychać. Ze względu na dyskrecję nie mogliśmy uruchomić naszej wentylacji wewnętrznej. Powietrze było coraz cięższe. Trzeba się było zdecydować na ostateczną rozgrywkę. Więc okręt przygotowany do zatopienia, alarm bojowy, obsługa gotowa do wyskoczenia do obsadzenia armaty, by stoczyć z wrogiem bój na powierzchni. O 8:15 okręt zaczął się lekko podnosić. Wyszliśmy na powierzchnię. Nikogo naokoło nie było widać. Morze spokojne, księżyc w pełni, od strony Helu olbrzymie wybuchy. Za okrętem ciągnęła się smuga ropy. Przypuszczenie było słuszne. Tanki balastowe zostały uszkodzone. Dowódca zdecydował się skierować okręt na północ, biorąc kurs podług gwiazdy polarnej, bo kompas żyro jeszcze nie działał. Noc, która była przed nami, należało wykorzystać dla wyrzucenia ropy z uszkodzonych balastów. Z lewej, z prawej i przed dziobem widzieliśmy światło okrętów nieprzyjacielskich. Do rana zdążyliśmy wyrzucić ropę i przygotować okręt do zanurzenia. Następne dnie spędziliśmy w różnych punktach Bałtyku, jak nam nakazało dowództwo floty, szukając okazji do storpedowania wojennych okrętów niemieckich. Widzieliśmy tylko statki handlowe i małe ścigacze łodzi podwodnych, ale ani jedne, ani drugie nie nadawały się do storpedowania. Kiedy nam już zaczęła kończyć się ropa, mieliśmy do wyboru albo dać się internować w Szwecji, albo przejść przez cieśninę. Dowódca nasz zdecydował się na to ostatnie. Mimo że przedsięwzięcie nasze przedstawiało się jak 1 do 100 i cała załoga zdawała sobie z tego doskonale sprawę, duch na okręcie nie osłabł. Na odwrót, był on doskonały. Wszyscy na swoich stanowiskach, okręt gotów do boju, gdyby nas zaatakowano. Z przyjemnością zanurzyliśmy się znowu w wodach Skagerraku. Po 22 dniach przemykania się i zaczajania w zanurzeniu ujrzeliśmy na nowo światło dzienne. Byliśmy przy wybrzeżu Anglii.